Dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich bardzo serdecznie na spotkaniu, kolejnym spotkaniu Aktywne Czytanie Rozmowy. Naszą gościnią <laughs> jest Ania Podsiadło. Anna Podsiadło, autorka książki Iga i zaczarowany miś. Dzień dobry, witaj, Aniu.
Cześć, dzień dobry.
W takim razie tak, pierwsze co chciałabym powiedzieć to to, że książka już jest zrecenzowana na blogu Aktywne Czytanie, no ale dla wszystkich, którzy nie znają, nie wiedzą, pierwszy raz w życiu widzą, powiedzmy w dwóch słowach, Aniu, i Ciebie o to poproszę, jako autorkę, bo ja jestem ciekawa, jak Ty to opowiesz. Zawsze jestem ciekawa, jak autor opowiada o swojej książce. O czym jest ta książka?
Wiesz, że to nie jest łatwe pytanie, mimo wszystko.
Wiem, dlatego je zadaję. Wiem, wiem. <laughs>
Być może też uprzedzę inne twoje pytania, natomiast chciałabym zacząć od tego, że jest mnóstwo na rynku książek, które uczą empatii, wrażliwości i oczywiście te książki są wspaniałe, bo jak wiesz, ja również recenzuję książki dla dzieci, więc przeszło przez moje ręce kilkaset różnych książek. Natomiast brakowało mi takiej książki na rynku, gdzie główny bohater, no w tym przypadku Iga, główna bohaterka, będzie miała te wszystkie cechy, czyli wrażliwość, empatię, będzie skora do bezinteresownej pomocy i dzięki temu być może jakieś dzieci zainspirują się i Iga stanie się takim fajnym wzorem do naśladowania. Wiem, że to się już dzieje. Wiem, że dzisiaj jestem świeżo też po spotkaniu z dziećmi i to była ogromna przyjemność w ogóle słuchać o tym, że dzieci faktycznie pomagają innym, słabszym, tym, którzy w ogóle potrzebują pomocy. Skąd zaczarowany miś? Zawsze jako małe dziecko chciałam posiadać takiego pluszaka, który właśnie będzie zaczarowany, który będzie moim najlepszym przyjacielem i zresztą mam w domu 6-letnią córkę i ona kocha pluszaki, codziennie wybiera, z kim będzie spać. I ona też trochę była taką moją inspiracją do napisania tej książki, tak.
Tak? To zazwyczaj gdzieś tam jak mamy dzieci, to zazwyczaj gdzieś tam ta inspiracja właśnie jest. Ale ja myślę, że nie powiemy za dużo, jak powiemy trochę więcej o samej treści, bo powiedziałaś bardzo pięknie i w ogóle to jest super, że na spotkaniach autorskich właśnie spotykasz dzieci, które chcą pomagać innym w potrzebie bezinteresownie, to jest super. No i właśnie mamy tutaj Igę, która ma urodziny i jest imprezka urodzinowa i dostaje w ogóle mnóstwo fajnych prezentów. Zobaczcie, jakie tutaj są super.
Przede wszystkim, tak, domek dla lalek, na który czekam.
Tak, I dostaje też właśnie misia. Jak ma na imię miś, powiedz?
Miś ma na imię Nastka.
Nastka jest takim misiem, który jest zaczarowany. I teraz tak, na czym polegają te czary?
Polegają na tym, że w chwili, kiedy, nie chcę zdradzać za dużo, natomiast na...
Ale zdradźmy, wiesz dlaczego?
Okej, dobra.
Bo ja wiem, że my czasem nie chcemy, natomiast oglądają nas rodzice. Zakładam, że nie oglądają nas dzieci, które <laughs> będą czytały te książki. Mam taką nadzieję, że nie.
W zasadzie masz rację, okej.
Tylko, no właśnie. Natomiast w grupie Aktywne Czytanie jest mnóstwo rodziców, którzy chcieliby wiedzieć tak no dosyć dokładnie, co tam znajdziemy w środku, żeby tak sobie móc, wiesz, zdecydować, czy to jest książka dla mojego dziecka, czy na przykład ono się rozpłacze, bo jest zbyt wrażliwe, czy ono w ogóle ma zupełnie inne zainteresowania. Dlatego ja cię tak ciągnę za język, bo myślę, że wielkiej krzywdy nie zrobimy nikomu, jak powiemy, a fajnie dać po prostu więcej informacji.
Oczywiście, zgadzam się, jasne.
Więc na czym te czary polegają?
Jasne. Polegają na tym, że też na imprezie urodzinowej zjawia się Jaś, kolega Igi, który jest smutny ze względu na to, że uważa, że jego prezent będzie najbrzydszy. Ponadto okazuje się, że rodzina Jasia znalazła się w bardzo ciężkiej sytuacji i dzień po urodzinach okazuje się, że Nastka zmieniła swój wyraz twarzy, jest smutna i Iga bardzo długo zastanawia się, co się stało. Oczywiście rodzice nie wierzą jej, że misiowi zmieniła się mimika, no bo przecież jak to dorośli, nie wierzą w bajki, nie wierzą w czary.
Jak to dorośli.
I ze względu na to też, że Iga jest bardzo bystrą dziewczynką, od razu kojarzy, że Nastka ma taki sam wyraz twarzy jak Jaś, który również po urodzinach w przedszkolu był bardzo smutny. Smucił się dlatego, że podarł ostatnie spodnie. Jego mama została bez pracy i nie wiedział, jak jego sytuacja, powiedzmy, będzie wyglądać. I Iga prosi o pomoc swoją mamę.
To jest właśnie bardzo, przepraszam, że ci wejdę w słowo, bardzo mądry wątek, dlatego że, i tak też właśnie pisałam w recenzji, dlatego że czasami tak jest w książkach dla dzieci, że tak naprawdę dziecko rozwiązuje wszystkie problemy, co raczej trudno od dzieci wymagać czegoś takiego, natomiast trochę mało jest też książek, w których dziecko jak ma duży problem, a to jest duży problem i tak to widzi również Iga, czyli nasza główna bohaterka, idzie do dorosłego poprosić o pomoc. I ten dorosły wie, co robić. Ona sama wątpię, żeby wiedziała, co robić, albo pomogłaby na trochę mniejszą skalę. Natomiast to jest super, że właśnie w tym kierunku się potoczyła akcja, że mówimy dorosłemu o problemie.
Tak, tym bardziej, że właśnie mama również zwraca na to uwagę, że to jest zbyt duży problem dla Igi, więc zagaduje ją i pyta, czy rozpakowała już wszystkie prezenty i sama zastanawia się nad tym, jak pomóc Jasiowi i jego rodzinie. I po tym, jak już Iga rozpakowała prezenty i rozpakowała prezent od Jasia, który okazał się najlepszym i najładniejszym prezentem, tak, to są dwa kasztanowe ludziki, bo jak wiecie, nie zawsze prezenty muszą dużo kosztować, po prostu musi być w ten prezent włożone serce i to czasem wystarczy. I chciałabym właśnie, och, bardzo bym chciała, żeby też moje dziecko właśnie nie zwracało uwagi na to, ile co kosztuje, tylko cieszyło się właśnie z małych rzeczy i z tego, że dostaje prezent nawet właśnie własnoręcznie wykonany. Dlatego, że takie prezenty są chyba najbardziej bezcenne. I mama Igi wpada na pomysł, aby przede wszystkim porozmawiać z nauczycielką przedszkola i żeby wspólnie pomogły Jasiowi. I wpadają na pomysł, aby zorganizować kiermasz świąteczny, na którym również pojawią się kasztanowe ludziki wykonane przez Jasia. Jak się skończy, tego już nie zdradzę. Czy Nastka
No, wiem, że się dobrze skończy. <laughs> Wiem, że się dobrze skończy, bo jak jest dobre serce, to się dobrze kończy.
Tak.
I faktycznie dużo jest tutaj, powiem Ci, to jest taka bardzo prosta historia, choć specjalnie pokazuję środek, żeby też pokazać, ile jest tekstu, bo często też pytacie, właśnie zastanawiając się, czy to będą dwa zdania i po prostu same ilustracje, czy będzie coś więcej. I ja uważam, że to jest coś więcej. Tak pewnie celowałaś w wiek przedszkolny, prawda?
Tak, tak, tak. Natomiast okazuje się, że bardzo fajnie przyjęła się wśród 7-8-latków. Być może dlatego, że bardziej rozumieją, w czym rzecz i na czym polega przede wszystkim problem, który jest opisany w książce.
Bo widzisz, ja to rozumiem właśnie, że także starsze dzieci lubią, podoba im się ta książka i faktycznie rozumieją, o co tutaj chodzi, bo dla nich to takie wpasowanie się w grupę tak naprawdę rówieśniczą jest dosyć istotne. I tutaj też cenne w tej książce jest to, że Iga, która dostała te ludziki kasztanowe, ona nie miała z tym problemu, w tym sensie, że to był tak naprawdę problem Jasia w jego głowie i z jego perspektywy to się jakby działo, w tym sensie, że on uważał, że jego prezent jest no, gorszy, nazwijmy to, prawda, słabszy niż inne prezenty, bo jest wykonany własnoręcznie, bo nie był drogi i tak dalej, więc tutaj już mamy materiał do pogadania, ale fajne jest właśnie to, że dla Igi to nie był problem, dopóki Jaś o tym nie powiedział, prawda?
Dokładnie. Tak.
Że ona by rozpakowała ten prezent i prawdopodobnie cieszyłaby się tak jak z każdego innego prezentu. Więc no tutaj też mamy takie duże pole do tego, żeby po prostu porozmawiać z dziećmi, no właśnie o tych prezentach, to co powiedziałaś, że ja bym chciała, żeby moja córka cieszyła się z tych własnoręcznie wykonanych prezentów, ale no to też jest tak, że gdyby nasze dzieci, nie wiem, powiedzmy 4-5-latki na urodziny 6 czy 7 dostały tylko kasztanowe ludziki, też by nie były, nie?
Oczywiście, tak, tak, zgadza się.
Też by nie było tylko jakby zachwytu. Myślę, że wtedy właśnie by zauważyły. Natomiast powiedz mi, co cię tak zainspirowało do tego? Znaczy już troszkę powiedziałaś to, że brakowało ci takiej książki, tak?
Tak.
Ale czy na przykład przeżyłaś gdzieś tam taką historię, czy tam poznałaś z własnego doświadczenia, czy poznałaś jakieś dziecko, które właśnie poszło tym torem, że mam wielkie serce i chcę pomóc? Czy miałaś jakieś takie inspiracje?
Tak, inspiracją w zasadzie była właśnie przyjaciółka mojej córki, Iga, która ma ogromne serce, lubi pomagać, troszczy się o innych, o swoich rówieśników, więc na pewno inspirowałam się nią, ale oczywiście również inspirowałam się moją córką, zresztą tam pojawia się również Klara.
Mhm.
I czym jeszcze? Kiedy ja byłam trochę młodsza, tak kilkanaście lat temu, bardzo lubiłam, znaczy teraz też, ale wtedy jeszcze miałam więcej czasu i chętnie angażowałam się w ogóle w takie akcje, będąc w liceum, że chodziłam czytać dzieciom książki. Później byłam uczestnikiem Akademii Wiosna, czyli miałam pod opiekę dziecko, które miało problemy w nauce i 2 razy w tygodniu spotykałyśmy się, odrabiałyśmy wspólnie lekcje i tak dalej.
Mhm.
I to jest fajne, to jest w ogóle człowiek, kiedy widzi po prostu taką wdzięczność, to czuje się od razu o wiele lepiej i to jest chyba najpiękniejsze uczucie, jakiego doświadczyłam.
Mhm. Mhm.
Więc też chciałabym, żeby dzieci chętnie innym pomagały po prostu.
Mhm. Tutaj właśnie mamy takie komentarze, że książka idealna dla nas. Mam córkę Igę, <laughs> która uwielbia jak czytamy. To się pięknie składa.
Olga napisała, że jest ciekawa tej książki. Wszystkie polecajki od Was są świetne. Bardzo się cieszymy, <laughs> dziękujemy. I dla Ciebie, Aniu, gratulacje tutaj z okazji wydania tej książki. Ale właśnie a propos wydania, ja wiem od Ciebie, bo Cię podpytałam, zresztą ta książka jest tak napisana, że jakby wiadomo chyba, że będzie kontynuacja. I powiedz, jeżeli możesz powiedzieć, <laughs> troszkę zdradź.
Tak, już mogę Dobrze, potwierdzam, tak, oczywiście celowe jest takie zakończenie. Oczywiście będzie na pewno druga część na wiosnę, także w zasadzie już niebawem, bo listopad, grudzień szybko minie i zaraz będziemy mieć wiosnę.
Tak, oczywiście.
Co będzie dalej? Zobaczymy. Mam jakieś plany, wydawnictwo również, ale chciałabym się skupić jedynie na pierwszej i na drugiej części, bo tego jestem pewna, że ta druga część, że się ukaże.
I ja właśnie jeszcze chciałam Cię podpytać o Nastkę, czyli o misia, bo to jest też taki pomysł, że ta nasza wrażliwa Iga, no bo już możemy się umówić, że to jest wrażliwa dziewczynka, to już wiemy, ona obserwuje tego misia i tam nie ma z tym misiem wielkich dyskusji, prawda? To nie jest tak, że miś jej tam na przykład powiedział, co ma zrobić i wszystko jej tam wyłuszczył, tylko ona tak właśnie musi się rozglądać dookoła i, znaczy musi, chce, i obserwuje świat i jest taka właśnie wrażliwa na ten świat. I czy to tak będzie w tych kolejnych częściach, w tej kolejnej na razie, na której się skupiasz, że Nastka znowu da znać swoją miną, postawą i tak dalej, że coś jest na rzeczy?
Wątek z Nastką będzie bardziej rozbudowany.
Tak?
Tak, tak.
Ale nie możesz zdradzić pewnie, nie?
No nie mogę, przepraszam. Nie mogę.
Dobra, a ja jeszcze chciałam Cię podpytać, bo Nastka została przyniesiona przez dziadka. Czy ten dziadek wie, że to jest zaczarowany miś, czy on tak po prostu podarował i tyle? Nie mów, że to będzie w drugiej części.
Nie będzie w drugiej, nie będzie w drugiej.
<laughs> Może w trzeciej.
Właśnie, wiesz, to jest dobre pytanie i trochę mnie zainspirowałaś, także to się okaże.
A, to się okaże.
Jeszcze nie wiem.
No dobra, no bo to wiesz, zazwyczaj tak jest w bajkach, baśniach, nie, że jest ten jeden dorosły.
Tak. Tak.
Ja wiem, że reszta nie wierzy i w ogóle i tak dalej. Natomiast jest ten jeden dorosły, który on wie więcej. On ma to dziecko w sercu i on no, z jakiegoś powodu daje coś magicznego, w tym wypadku wnuczce, więc myślałam, że tutaj nam coś powiesz, ale jeżeli zostawiamy to na trzecią część, spoko, bardzo fajnie, ja będę czekała, bo taka wnuczka i dziadek to też jest bardzo fajny wątek, prawda?
Tak. Tak, tak, tak. Wiesz, ja bardzo szybko przestałam być czyjąś wnuczką i wydaje mi się, że może dlatego właśnie jest tutaj osadzony ten dziadek
Mhm. Mhm.
w tej książce.
Czyli dla ciebie on też może być taką trochę postacią magiczno-fikcyjną, nie? Taką trochę wyidealizowaną.
No tak.
To najczęściej tak jest, jak się pamięta dziadka gdzieś tam bardzo, bardzo z odległego dzieciństwa, prawda? A jeszcze cię chciałam podpytać o jedną rzecz, Aniu, bo mówiłaś, że spotkania autorskie i że jest ich całkiem sporo.
Dokładnie. Mhm.
I powiedz, jak one wyglądają, co tam cię inspiruje, jak dzieci reagują na tą książkę?
Właśnie jestem, ja w ogóle bardzo się nie stresuję się tak bardzo spotkaniem na przykład z tobą, jak właśnie spotkaniem autorskim, bo zawsze się boję po prostu, tym bardziej, że dzieci są bardzo szczere, więc zawsze tego się obawiam, natomiast póki co Iga i Zaczarowany Miś zostały bardzo dobrze odebrane.
Oczywiście. Super.
Po przeczytaniu książki rozmawiamy właśnie o tym, czym jest bezinteresowna pomoc. Również rozmawiamy o tym, czy na przykład dzieci mają swoje ulubione, na przykład misie, przytulanki, jak mają na imię i okazuje się, że dzieci w wieku 7 lat, które generalnie już są w szkole, nawet nie wstydzą się mówić o tym, że mają takie przytulanki i to są ich najlepsi przyjaciele.
Mhm.
Dzisiaj nawet dzieciaki rysowały Nastkę, zresztą jak wejdziecie na mój profil, to tam jest utworzona rolka też ze zdjęciami właśnie Nastki i to jest naprawdę przepiękne uczucie i to, że podchodzą do mnie o autograf, wiesz, czuję się prawie jak Dawid Podsiadło, wiesz, niewiele
Mhm. <chuckles> <laughs> Super!
nazwisko się zgadza, więc nie, naprawdę to jest rewelacyjne, fajnie.
Mhm. Mhm, mhm. No to super. Wiesz co, myślę, że wypytałam cię o wszystko, co chciałam wiedzieć na temat Igi i zaczarowanego misia, więc Mhm, ja
Ja gdybym mogła jeszcze dodać dwa słowa, bo nie chciałabym tu pominąć osoby, która bardzo mocno przyłożyła się w ogóle do tego, żeby...
Jezu, właśnie, no.
Właśnie, do tej książki.
Nawijaj. <chuckles>
Tak, już nawijam. Chodzi oczywiście o Anię Magierę, czyli o ilustratorkę i wiem, że nie może mnie teraz oglądać, ale pisała mi Anka nagra i ja sobie później obejrzę, więc w ogóle robiłam to 100 razy, ale zrobię to 101.
Mhm.
Anka, dziękuję Ci, dziękuję jej dlatego, że tak naprawdę ktoś inny miał być ilustratorem tej książki i po prostu nagle z tego zrezygnował i Ania miała tak naprawdę 24 godziny na podjęcie decyzji.
Wow.
I za moją namową na szczęście dogadałyśmy się, okazało się, że w ogóle mieszkamy blisko siebie.
Naprawdę?
Tak, jeszcze się nie widziałyśmy, ale gdzieś tam mamy w głowie, że musimy się spotkać.
O. Mhm.
To jest też debiut Ani, więc w ogóle naprawdę jestem zachwycona jej mega talentem, naprawdę, to jest mega talent, po prostu inaczej, tak sobie właśnie wyobrażałam Igę i Nastkę, więc super.
Tak, powiem Ci, że to jest naprawdę prześlicznie zilustrowane, te ilustracje są dynamiczne, dużo się tutaj dzieje i jednocześnie są takie bardzo prawdziwe i takie wrażliwe, więc masz rację, bardzo, bardzo pasuje to do tekstu, wszystko się tutaj układa w jedną całość. Widać to czasami w gotowym produkcie, brzydko mówiąc, czyli po prostu w książce, że autorowi i ilustratorowi dobrze się pracowało.
Tak.
I no to chyba tylko potwierdza to, że wam się po prostu dobrze pracowało. Czasem tak coś kliknie i to świetnie idzie.
Tak, tak.
A powiedz, jak to było tak od strony technicznej, że no wiadomo, ilustratorka dostaje tekst.
Dokładnie.
Czy ona z tobą konsultowała, czy raczej to było tak, że jej się to w głowie wszystko ułożyło po przeczytaniu i dostałaś takie gotowe ilustracje, zobaczyłaś i powiedziałaś, wow, to jest to.
Mniej więcej właśnie tak to było, że już dostałam <clears throat> gotowe ilustracje, tam też w zasadzie jest opis Igi i Nastki, więc oczywiście Ania się przede wszystkim tym sugerowała. Oczywiście pytała mnie o zdanie, natomiast tak naprawdę ona nie musiała nic zmieniać, bo wszystko jest idealne.
No to genialnie, to bardzo, bardzo się cieszę i faktycznie gratulacje również dla ilustratorki, kolejnej Anny zresztą, <laughs> także tutaj Anny górą.
No tak. Dokładnie, tak.
<laughs> Dobrze, Aniu, w takim razie ja serdecznie, serdecznie Ci dziękuję. Na koniec jeszcze zapytam Cię o dwa, dosłownie dwa zdania, które chciałabyś powiedzieć nie do dzieci, ale właśnie do rodziców, którzy, wiesz, wchodzą do księgarni, wyobraźmy sobie taką scenkę sytuacyjną, wchodzą do księgarni albo scrollują internet, księgarnię internetową i mają tam setki książek, one się po prostu wysypują z półek. Co byś im powiedziała, żeby zwrócili uwagę na właśnie Igę i zaczarowanego misia?
I znowu mnie zatkało.
<laughs>
<laughs> Nie, no dobra, co bym powiedziała? Przede wszystkim, tak jak zresztą wspomniałaś, jest to prosta historia, tak żeby dotarła właśnie dla dziecka w wieku 4 lat, 5, 7 czy też 8, ale wiem, że przede wszystkim dzieciom spodoba się ta historia, ponieważ brzmi ona jak prawdziwa, mimo tego, że występuje tam wątek magii i czarów. I Iga jest taką przesympatyczną bohaterką, że myślę, że każde dziecko ją pokocha. No, oczywiście nas również.
Pięknie to powiedziałaś. Myślę, że właśnie wielką siłą tej książki jest to, że to jest prosta historia, ona nie jest przegadana, jest pięknie narysowana i dzięki temu dotrze do wielu dzieci. Także pięknie Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję, że zobaczymy się przy okazji kolejnej części.
Również. Liczę na to również.
<laughs> Dzięki bardzo, do zobaczenia i Wam dziękujemy, że z nami byliście.
Dzięki.